Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa, witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Bartosz Walat, autor pomysłu 2000 metrów kwadratowych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
To chodzi o jakiś market?
Nie, wcale nie, ale powierzchnia rzeczywiście taka jest. Ktoś mówił, że pod uprawę pieczarek by się nadawało, ale to też nie jest to.
Musimy wytłumaczyć, skąd się wzięła ta dzisiejsza nasza zastawa kawowa, trochę oldschoolowa.
Oldschoolowa jak najbardziej. To może w dwóch słowach o całym pomyśle, bo 2000 metrów kwadratowych to jest projekt właściwie internetowy. Promowanie inicjatyw, które mogłyby się zmieścić w 2000 metrów kwadratowych dla ludzi, którzy mają ekipę, mają pomysły, ale niekoniecznie miały miejsce, żeby cokolwiek zrobić. I pierwszym z tych pomysłów jest stworzenie Muzeum PRL-u. No i stąd te wszystkie gadżety vintage dla hipstera, które tutaj się pojawiły na tym stole. Więc tak jak mówię, idziemy dwutorowo. Muzeum PRL-u to jest pierwsze zadanie. Tworzymy Muzeum PRL-u, które będzie miało 2000 metrów kwadratowych, więc myślę, że wow. A projekt 2000 metrów kwadratowych w swojej nazwie to jest choćby program na YouTubie, gdzie będziemy te wszystkie inicjatywy, które w tej przestrzeni się rozegrają, pokazywać i promować.
Powiedziałeś pierwszy projekt to Muzeum PRL-u. To znaczy, że następne jakie?
Znaczy, my jesteśmy po prostu gotowi na to, żeby cokolwiek do tej przestrzeni wpuścić. Chodzi o młodą krew, świeże pomysły tego, czego w województwie opolskim jakby nie było gdzie ulokować. Ja sobie wyobrażam, że Muzeum PRL-u tak naprawdę może być tłem dla różnego rodzaju wydarzeń. To mogą się odbywać sesje zdjęciowe, mogą być etiudy. Ja pamiętam etiudę filmową mojego kumpla, jak do Kędzierzyna-Koźla starem z Łodzi zwoziliśmy stare meble, bo sobie wymyślił na katowickiej filmówce, że chce mieć akurat film ulokowany w tamtych czasach. Tak? Teraz już akurat w perspektywie województwa opolskiego z żadnej Łodzi nic nie będzie trzeba zwozić, bo ja stworzę takie muzeum. Więc etiudy filmowe, sesje zdjęciowe, tam mogą być, nie wiem, nawet potańcówki w tamtym stylu, więc to są kolejne pomysły, które tak naprawdę pozostawiam widzom, tym, którzy się zajawią tym pomysłem.
To będzie taka stała ekspozycja, czy ten, że tak powiem, oldschoolowy, to oldschoolowe otoczenie będzie tam przez jakiś moment, a później gdzieś zostanie przeniesione do magazynu, czy...
Znaczy, powiem Ci, trudno mi na razie teraz powiedzieć, tylko dlatego, że tych wszystkich przedmiotów w perspektywie i w skali 2000 metrów kwadratowych mamy mało. Ja tego nie ukrywam i myślę, że cały fan polega na tym, że to jest pierwsze muzeum, którego nie ma, tylko że każdy może to muzeum stworzyć. I jakby na tym cała zabawa ma polegać. Tworzenie tego muzeum ma być już działalnością tego muzeum, bo to też warto chyba wspomnieć, że to nie jest takie muzeum z definicji słownika języka polskiego, tak? To nie będzie kurator, który przez 2 godziny będzie oprowadzał, a gdzieś w połowie będziemy mogli zjeść pączka i napić się soku.
I nie trzeba będzie mieć takiej papci jak w muzeum kiedyś trzeba było, żeby nie zniszczyć parkietu.
Nie. Nie, nie, choć będzie szafa, gdzie będzie się można na samym Przy wejściu można się będzie przebrać w ogóle w stylu, spróbuj.
Chciałem sprawdzić, czy jest cukier, bo w tamtych czasach nie było, ale nie da się otworzyć.
Spróbuj otworzyć, też miałem z tym problem.
<laughs>
Tak, ale będzie szafa, gdzie będzie się można w ogóle przebrać i w stylu lat 80., chyba najmodniejszym teraz, to już wszyscy hipsterzy i miłośnicy stylu vintage wiedzą, będzie można sobie takie muzeum zwiedzić, ale równie dobrze zorganizować imprezę. O to mi chodzi, żeby jednak ta definicja muzeum była bardziej traktowana w skali rozrywki i edukacji, niż edukacji i takiej sztampy.
Czyli z jednej strony real, faktycznie coś, czego będzie można wejść, dotknąć, spróbować otworzyć puszkę z cukrem albo napić się kawy z tej ślicznie malowanej szklaneczki, a z drugiej strony też w wirtualu będzie się.
To prawda, to jest akurat ciekawe spostrzeżenie i powiem ci, że to był punkt wyjścia do stworzenia w ogóle tego miejsca, bo gdy mieszkałem w Krakowie kiedyś, myślałem, że stworzę kiedyś Muzeum PRL-u. Tak? Potem, gdy się przeprowadziłem do województwa, na teren województwa opolskiego, to się wydawało, nie no, jak wrócę do Krakowa, to stworzę to muzeum. A w pewnym momencie wstałem rano i stwierdziłem, nie, zrobimy to tu i teraz. Lokalizacja Kędzierzyna-Koźla dla Muzeum PRL-u to nie jest dobra lokalizacja. Ale to jest idealna lokalizacja, żeby robić, nie wiem, cyfrowe muzeum, internetowe muzeum, jakkolwiek można to nazwać. Ja sobie wyobrażam, że mieszkańcy miast, gdzie są muzea, nie chodzą do nich, taka jest prawda. A być może Muzeum z Kędzierzyna-Koźla paradoksalnie będzie im bliższe przez to, że co tydzień w czwartek o 19:00, lokowanie produktu, będą mogli sobie, ja opowiadam o tych eksponatach. We wczorajszym odcinku na przykład jeździliśmy wrakami w wyścigu Wrak Race, który był w Kędzierzynie-Koźlu.
Mhm.
To też jest taka trochę odjechana, ale forma sprzedania naszej idei.
I to wszystko na Facebooku można u was znaleźć.
Tak, jest Facebook, jest kanał na YouTubie, 2000 metrów kwadratowych.
Dobrze, a powiedz, skąd bierzesz te gadżety? Bo to nie jest chyba już dzisiaj łatwo znaleźć taką kanę na mleko, tak otłuczoną.
Prawda, no to, że jest zatłuczone, to może plus, może minus, ale rzeczywiście widać, że ktoś kiedyś z niej korzystał. No to jest kolejny etap tworzenia jakby tego projektu 2000 metrów kwadratowych. Osoby, które mają takie rzeczy na strychach, w piwnicach, to jest generalnie jak na razie temat przewodni w ogóle moich wystąpień co czwartek o 19, bo zachęcam do tego, aby nam takie eksponaty przekazywać. Jak na razie udaje się tworzyć ekspozycję, która naprawdę już bardzo dobrze wygląda, choć tak jak mówię, 2000 metrów kwadratowych to jest ogromna skala, więc potrzebujemy tych rzeczy mnóstwo. Ja zamierzam z pokoju dziennego przejść do kuchni, do garażu, z tego garażu przejść do pokoju z zabawkami dla dzieci, żeby stworzyć tak naprawdę IKEA rok 1981 załóżmy, tak? Dlatego to jest apel tak naprawdę dla wszystkich mieszkańców województwa opolskiego, ale nie tylko. Bo tu nie chodzi nawet o to, żeby nam jutro przynieść te eksponaty, ani za miesiąc. Chcę wypracować w mieszkańcach taki nawyk, że jest miejsce, gdzie te graty z piwnicy i ze strychu można przekazać. Ktoś o to zadba. I to nie jest tak, że my bierzemy te rzeczy na własność. To jest na przykład radio Zbigniewa Wesołego, który dostał oświadczenie, dyplom, certyfikat. On jest właścicielem tego radia. Jak zaraz tutaj przyjdzie na plan tego programu i to radio weźmie, to ja się na niego nie obrażę. On ma do tego prawo. Udostępnianie nam eksponatów, bo to są pamiątki związane z sentymentem, z jakimś wspomnieniem, więc nie chcemy nikogo z tego okradać.
Muszę przeszukać swoją piwnicę.
No, dlatego tutaj jestem.
Słuchaj, to jest projekt, który od strony finansowej jak on wygląda? Masz jakąś dotację? Unia dała pieniądze na to?
Nie, nie, nie. To jest projekt hobbystyczny, można powiedzieć, który na razie nie ma żadnego biznesplanu. Tu chodzi o stworzenie... Zyskiem ma być potencjał ludzi. O dobrą zabawę i o potencjał ludzi. Wydaje mi się, że mało jest tutaj miejsc w województwie opolskim, gdzie osoby trochę szalone jednak, no bo nie wiem jeszcze, jak wyglądam w tym kadrze, ale być może wygląda to na jakiegoś rodzaju szaleństwo, nie mają gdzie się skupić. Trochę. Nie mają wokół czego się skupić te osoby z takimi pomysłami. Poznałem świetnego pasjonata, który remontuje właśnie takie radia lampowe, tak? Ma ich w domu, nie wiem, 200-300 sztuk i ludzie z całego kraju nie tylko do niego przyjeżdżają, żeby je naprawił. On mówi, no tak, w końcu jest gdzie o tym powiedzieć, gdzie pokazać, a daj kolejne radio, to coś tam naprawimy, tak? I o to chodzi, żeby odtworzyć trochę takie tradycje kolekcjonowania rzeczy.
Słuchaj, będziesz ten pomysł prezentował na Kreatywnym Opolu w takim evencie właśnie z różnymi fajnymi, ciekawymi rzeczami. Co chcesz przez to osiągnąć? Chcesz pozyskać więcej gadżetów, czy sprzedać ideę?
Tak, sprzedanie idei, jak najbardziej to, co już powiedziałem, wypracowanie nawyku, że jest takie miejsce, gdzie można coś zrobić. Naprawdę 2000 metrów kwadratowych to jest ogromna przestrzeń i w dodatku ona bardzo dobrze wygląda i nadaje się do różnego rodzaju fajnych eventów. I chodzi o to, żeby ludzie wiedzieli, że coś takiego istnieje, żeby wiedzieli, że tłem będzie vintage PRL-owski, ale żeby tak naprawdę, no po prostu jeżeli wpadną na jakiś pomysł, to ja bezpłatnie udostępniam im przestrzeń. I to jest chyba najważniejsza wiedza, którą trzeba jak na razie zaszczepić w mieszkańcach. Stąd moja obecność na Kreatywnym Opolu.
Bo w przyszłym tygodniu, w czwartek jest Startup Mixer, gdzie tą ideę też można by przedstawić jako startup i wpleść w to ideę biznesową, sposób na zarobienie pieniędzy.
To jest jak najbardziej kolejny etap. To jest tak, że jakby Kreatywne Opole daje mi możliwość, wszystkim daje możliwość zaprezentowania po prostu pomysłu, idei, czegoś, co się tworzy, co jest coś ciekawe. W Startup Mixerze trzeba mieć startup, tak? Trzeba być albo, nie wiem, przywiązanym do akademickiego inkubatora przedsiębiorczości, albo powiązanym z parkiem naukowo-technologicznym, czyli musimy rzeczywiście mieć już ten biznesplan i musimy to spinać w firmę. To jeszcze firmą nie jest, ale rzeczywiście to jest kolejny etap. Jak najbardziej myślę, że przy kolejnej edycji
Ale gdzieś w głowie ci siedzi taki pomysł, żeby zarobić na tym pieniądze?
na pewno na potencjale tych ludzi, tak bym to nazwał. To nie jest tak, że na tej ekspozycji na pewno nie będziemy zarabiać, ani nie będziemy wyliczać przestrzeni do wynajęcia. To nie jest przestrzeń do wynajęcia.
Czyli jak ktoś chce sobie zrobić, nie wiem, jakąś szaloną imprezę urodzinową albo z jakiegoś innego powodu, to będzie musiał płacić za to, czy...
Tak. No tak. Nie, nie będzie musiał płacić, tylko muszę zostać zaproszony.
No i to jest dobre podejście.
I tak, i to jest też ważne. Wywołałeś temat tego, że te wszystkie inicjatywy, które właśnie jakby zapłatą za tworzenie czegoś na 2000 metrów kwadratowych jest sprzedanie tego tematu do mojego programu. Czyli blog 2000 metrów kwadratowych, wideoblog, to jest po prostu jakby będzie napędzany tymi wydarzeniami, które się będą w tej przestrzeni rozgrywały.
Zachęcamy wszystkich do przeszukania strychów, tudzież piwnic i poszukania takiej oto zastawy stołowej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Bartosz Walat, autor pomysłu 2000 m2, był gościem w drugiej kawie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.